Najgorzej mamy z tą wspólnotą. Nie możemy się dogadać.
Którą?
No waszą tu.
Nieprawda.
Nieporozumienia doprowadziły do grodzenia się płotami i kłótni o przysłowiową miedzę. Kiedyś jednak było tu zupełnie inaczej.
Za czasów perlowskich to podwórze kwitło. Były drzewka, kwiatuszki, puławeczki, a potem to wszystko rozeszło się na boki.
Ławki i klomby to już przeszłość. Pozostały tylko zniszczone wewnętrzne drogi i podziurawiony plac. 5 wspólnot, które mają prawa własności do poszczególnych części podwórza, nie mogą dogadać się między sobą od kilkunastu lat. Zaczęły więc grodzić się na potęgę.
Kiedyś w koło tu mógł wjechać i tu wyjechać, a teraz wszędzie pozagradzali, tu nawet szlaban założyli.
No właśnie to samo było z tamtą drogą, że nas nie wpuszczali, zamknięte było, nie mogliśmy wjechać do domu przecież w ogóle.
Punktem zapalnym sąsiedzkich niesnasek jest brak dostępu jednej ze wspólnot mieszczącej się przy Placu Zwycięstwa do drogi publicznej. Problemy wspólnot w kwadracie ulic Śródmiejskiej, Sikorskiego, Kilińskiego oraz Placu Zwycięstwa zaczęły się w latach 90.
Gmina, dzieląc tereny dosyć dawno temu, pozbawiła się sama dostępu do drogi publicznej i teraz, żeby rozwiązać ten problem, potrzebna jest zgoda osób zainteresowanych, czyli wspólnot, które uczestniczą w procesie dostępu do drogi publicznej.
Kres sąsiedzkim sporom miał położyć wymiar sprawiedliwości. Gmina Piła, poproszona o pomoc, nie mogąc doczekać się porozumienia z właścicielami terenu, skierowała sprawę do sądu o ustanowienie tzw. drogi koniecznej.
Sąd wystąpił do gminy o udzielenie informacji na temat właścicieli, którzy tutaj zmarli w tej wspólnocie, bo tu każdy był członkiem postępowania, które się tutaj toczy.
Ustalenie spraw spadkowych po zmarłych członkach wspólnoty przy ulicy Śródmiejskiej 1 okazało się niemożliwe. Sprawa trwająca 4 lata została umorzona i nie przyniosła żadnych rezultatów. Miasto próbowało więc rozwiązać problem za pomocą mediacji.
Rozwiązania ruchu drogowego praktycznie, które w którymś momencie powinny zadowolić każdą ze stron.
Gmina przedstawiła spółdzielcom 5 możliwości poprowadzenia drogi publicznej, aby dostęp do niej zyskała ta najbardziej pokrzywdzona przy Placu Zwycięstwa. Wydawało się, że w 2007 roku sprawa się zakończy i będzie mieć swój szczęśliwy finał. Niestety rozwiązaniom proponowanym przez miasto sprzeciwiła się spółdzielnia przy ulicy Śródmiejskiej. Sprawa znów stanęła w martwym punkcie, czyli postępowania administracyjnego i wywłaszczyć spółdzielców z części placu. Powstały już koncepcje przebiegu drogi.
Mamy trzy możliwości. Zobaczymy, która z tych możliwości będzie optymalna, biorąc pod uwagę Zadowolenie mieszkańców mimo wszystko, bo to też trzeba wziąć pod uwagę. Będziemy starali się doprowadzić do tego, aby ta droga, którą chcemy wyznaczyć, szła w jak największej odległości od usytuowanych tam budynków, czyli wspólnot.
Na upragniony od kilkunastu lat dostęp do tej drogi mieszkańcy wspólnoty przy Placu Zwycięstwa będą musieli jeszcze trochę poczekać. Miasto wkrótce uruchomi procedurę wywłaszczania, ale zajmie to jednak trochę czasu, bo w kasie gminy muszą znaleźć się pieniądze na wykup tych gruntów.